Cześć kochani! Dzisiaj będzie film o tym, jak umeblować sobie mieszkanie w Norwegii za darmo lub za bardzo niewielkie pieniądze i opowiem Wam pokrótce, jak ja to zrobiłam. A więc jeżeli jesteście tutaj po raz pierwszy, to możecie nie wiedzieć, że ja przed, właściwie przed moimi wakacjami, czyli miesiąc temu przeprowadziłam się, zmieniłam mieszkanie i mieszkanie, które wynajęliśmy, było totalnie puste. E, czyli bez mebli, bez sztućców, talerzy i tak dalej. Była tylko kuchnia, e, łazienka i garderoba, czyli szafy w sypialniach i to wszystko, nic poza tym. Ja pokażę Wam zaraz meble, które dostałam, a raczej załatwiłam sobie i mam je za darmo, całkowicie za darmo. I meble, które kupiłam używane, bo nic tutaj właśnie, jeżeli chodzi o meble, nie mam nic nowego. A jeżeli chodzi o koszt i o wydatki, jakie poniosłam związane właśnie z umeblowaniem całego mieszkania, to jest tysiąc trzysta koron, czyli praktycznie no nic, jeżeli chodzi o, o Norwegię i o norweskie ceny. Już Wam mówię, o co chodzi. Jest tutaj w Norwegii taka stronka, która nazywa się finn kropka n o i tutaj ludzie rozdają właśnie meble za darmo. E, rozdają wszystko i rozdają <laughs> naprawdę przeróżne rzeczy. I wydaje mi się, że ktoś, jeżeli wybiera się do Norwegii i planuje tutaj zamieszkać, jest to bardzo przydatna informacja. I często właśnie ludzi przeraża to, że jeżeli wynajmą mieszkanie, no to będą musieli ponosić bardzo duże koszty, żeby je umeblować, a tak naprawdę można to zrobić za darmo. Ale jeżeli właśnie chodzi o, o szukanie, zaraz Wam pokażę, jak to zrobić. Są oczywiście plusy tego i minusy. Plusem oczywiście jest to, że dostajecie za darmo. Całkowicie jest to darmowe. Ludzie się chcą pozbyć rzeczy jak najszybciej, więc po prostu dają to za darmo. Plusem jest też to, że jest wielka różnorodność. Na tej stronie możecie dosłownie znaleźć wszystko i możecie sobie też wybrać, w jakim rejonie i w jakim obrębie chcecie te rzeczy ewentualnie szukać. Nie musicie jeździć, powiedzmy, nie wiem, jeżeli coś się pojawi i jest to sto kilometrów dalej, po prostu macie opcję, żeby sobie kliknąć i wyszukać tylko w obrębie, w którym będziecie na przykład mieszkać. Minusem jest to, że trzeba niestety siedzieć i śledzić i szukać, bo nigdy nie wiecie, kiedy i co się pojawi. I No ja, <laughs> ja szukając mebli do mojego mieszkania, powiem szczerze, że spędzałam na Finie, czyli na tej stronce bardzo dużo czasu i trzeba być naprawdę szybkim, bo bardzo często ludzie po prostu nawet w ogłoszeniu piszą, że e, kto pierwszy, ten lepszy i po prostu kto pierwszy po to przyjedzie, ten to dostaje. E, bardzo często można też sobie zamówić, e, zaklepać tak jakby daną rzecz, jeżeli właściciel danej rzeczy się na to zgodzi. Bardzo często po prostu no, trzeba być szybkim, reakcja musi być szybka. Można zadzwonić, można napisać maila i dogadać się właśnie z właścicielem. Plusem jest, a może właściwie minusem, też to, że rzeczy często są brudne. Czyli jeżeli dostajecie powiedzmy sofę, tak, to ta sofa zazwyczaj będzie brudna i może być w niej jakiś delikatny defekt. Sofę, którą widzicie za mną, miałam za darmo. Defektem był, <laughs> defekt był taki, że była plamka po wosku, po prostu świeczka się komuś rozlała. Ja oczywiście znalazłam na to sposób. Wzięliśmy z Maćkiem żelazko, papier, pergamin i po sprawie. A dla Norwegów to już jest powód, żeby się tego pozbyć. No i tak dalej. Często mm, po prostu ludziom zależy na czasie i, i jeżeli na przykład ktoś się przeprowadza, daną rzecz wystawił na sprzedaż i jakoś no, nie jest ktoś tego w stanie właśnie sprzedać, to jest to właśnie oddawane za darmo. I wydaje mi się, że ktoś, kto o tym nie wie, na przykład będąc jeszcze w Polsce przed przyjazdem, może być przerażony i wystraszony kosztem, jaki powinien pokryć, żeby tutaj się jakoś urządzić jako tako, powiedzmy, a tak naprawdę jeżeli jest się cierpliwym, jeżeli ma się na to czas i transport, bo oczywiście trzeba mieć samochód, żeby to przywieźć, bo przywózka, <laughs> transport jest w waszym zakresie, no to wydaje mi się, że, że może być to naprawdę y, ogromnym ułatwieniem, dlatego też nagrywam ten film. Ja nie ukrywam, że połowa tutaj moich mebli jest właśnie z tej stronki i jest y, za darmo. Nie, nie wstydzę się tego, nie mam żadnych oporów, żeby o tym mówić. Wydaje mi się, że jest to bardzo rzeczą naturalną i jeżeli jest taka szansa, jest taka opcja, to, to dlate-, dlaczego z niej nie skorzystać? Już Wam pokazuję moje mieszkanie ym, i pokazuję Wam, które meble kupiłam. Właściwie nie wiem, czy chcecie. Ceny też Wam napiszę, żebyście wiedzieli, z jakimi cenami można się tutaj spotkać.
Yy, już Wam pokazuję, pokazuję ceny i, i pokazuję mieszkanie i zaraz jeszcze o tym, jak ta stronka wygląda i jak w niej szukać. Ok, teraz pokażę Wam, jak to wszystko zrobić. A więc wchodzimy na stronkę finn kropka no przez dwa N. Wybieramy tutaj Torget. Jeżeli chcemy tylko meble, to wybieramy na przykład tylko meble, jeżeli tylko kosmetyki, to kosmetyki. Jeżeli chcecie mieć wszystko, yy, tak jakby bez opcji wyszczególnienia danej rzeczy, wchodzimy po prostu na Gizboard. Tilsalg to jest na sprzedaż, Gizboard to są rzeczy darmowe, czyli wszystkie rzeczy za darmo. Zjeżdżamy niżej, wybieramy rejon, z którego chcemy rzeczy dostać, czyli ja mieszkam w Rogaland i w Rogalandzie jeszcze możemy wyszczególnić sobie, że my na przykład mieszkamy w Stavanger, chcemy rzeczy ze Stavanger, to wybieramy, załóżmy Stavanger, a jeżeli nie, no to cały, całą gminę, tak jakby możemy wybrać sobie powiedzmy też miejsca bliżej Stavanger, czyli jakieś oddalone dziesięć do dwudziestu kilometrów, czyli Sandnes, Sula, Randaberg, powiedzmy. Ja zaznaczałam, że chcę wszystko, tak? Tutaj są najbardziej popularne, tutaj są um, Nyeste Først, czyli y, rzeczy, które dodał, dodane były ostatnio, czyli jako pierwsze, jeżeli my wejdziemy na tą stronę. Jak widzicie, y, można tutaj znaleźć naprawdę wszystko. Zazwyczaj najczęściej rozdawane są to meble. Są naprawdę czasami <laughs> też rozdawane nawet zwierzęta, jakieś stare przybory do, do mieszkania, do garażu. Naprawdę, no tutaj możecie znaleźć wszystko. Tutaj jeszcze Wam tak szybko przejadę, żebyście widzieli, co mniej więcej jest rozdawane. Bardzo często rzeczy są naprawdę nowe, w bardzo dobrym stanie i wynika to z tego po prostu z wygody, tak? Ludzie tutaj mają pieniądze, nie chce im się wywozić, są po prostu mm, wygodni i wolą, żeby ktoś po prostu przyjechał i to zabrał, a oni nie muszą się z tym męczyć, tego wywozić i płacić gdzieś tam, żeby to gdzieś oddać. O, tutaj na przykład są kurczaki do oddania. <laughs> Kury i koguty. Także możecie sobie przeglądnąć tą stronkę, zobaczyć. Musicie po prostu być tylko zorientowani, gdzie będziecie mieszkać. No i tutaj z lewej strony właśnie wybieracie sobie rzeczy.
Gdy już wybierzemy sobie jakąś rzecz, która nas interesuje, powiedzmy stolik, tak? Tutaj klikamy w niego i zazwyczaj dodane jest więcej zdjęć i pokazany jest ewentualny defekt, na przykład tak jak tutaj. Na dole, gdy zjedziemy, jest opis, na przykład tu są podane wymiary stołu i tak dalej. Jest napisane, żeby odebrać jak najszybciej dla tego, kto przyjedzie pierwszy. Jeżeli jesteśmy zainteresowani, dajemy send melding, tutaj piszemy wiadomość i wysyłamy o tutaj, send melding. Oczywiście trzeba być zalogowanym na tej stronie, ale logowanie jest całkowicie darmowe i, i jest to właściwie prościzna. Zapraszam teraz na tour po mieszkaniu. Tutaj szafka z poprzedniego mieszkania, wieszak z T K Maxa i szafka na buty kupiona za dwieście pięćdziesiąt koron, używana z Ikei. Haha, lustra. Teraz wchodzi się tutaj na prawo, zaraz do sypialni. Łóżko było kupione, używane za trzysta koron łącznie z materacem. Kwiaty były chyba najdroższe w tym wszystkim, a ten stolik, który widzicie, był za darmo. I ta szafeczka też była za darmo. Lampa z Ikei za dwieście koron, którą już widzieliście. Obrazek z poprzedniego mieszkania i udajemy się teraz do łazienki. A w łazience komoda używana za sto pięćdziesiąt koron i skrzynia, której dokładnie nie widać, z poprzedniego mieszkania, a robi teraz nam za kosz na pranie. Kuchnia. Do kuchni całe wyposażenie praktycznie mieliśmy z poprzednich mieszkań i resztę kupiliśmy w Ikei. Stół kupiliśmy używany za trzysta koron, natomiast krzesła były za darmo. Obie sofy, które tutaj widzicie, były za darmo. Stolik na kawę za trzysta koron używany, obraz nowy dwieście koron i dywan za dwieście też, który już widzieliście. Komoda używana za czterysta koron, no i krzesło za darmo.
A tak wygląda nasza druga sypialnia. Jest właściwie w większości pusta, nie ma mebli. Jest tylko biurko Maćka, pranie, które czeka na wyprasowanie, moja toaletka z poprzedniego mieszkania, przy której się często maluję bądź edytuję filmy. Mamy jeszcze jedno pomieszczenie, w którym jest totalny burdel i na razie jeszcze tego nie ogarnęliśmy.
Mam nadzieję, że film Wam się spodobał i że wniósł coś nowego i że czegoś nowego się dowiedzieliście właśnie o Norwegii. E, dziękuję za oglądanie i co? Trzymajcie się i do następnego. Pa!